Z tej mega strasznej gierki, co i każdy uważa, że ona jest straszna i okej, czy rozpocząć ankietę? Tak. I w ogóle to znam moją prawdziwą godzinę, że jest teraz 18:27 i normalnie to też pokazuje. Ej, czekaj, czekaj, bo tam było jakieś pytanie. Czy masz wiele obowiązków? No nie mam tutaj za dużo, ale jakieś tam mam obowiązki. Rozejrzyj się przez chwilę. Okej, jest tutaj. Ej, czemu ja tu leżę? Okej, jesteś ze znajomymi i ze swoim otoczeniem? Tak, jestem, tak. Czy ja dałem przez przypadek, że nie? Ja. Czy wiesz, gdzie jesteś? Tak. Wiem, gdzie jestem. Czy kiedykolwiek miałeś atak paniki? Nie. Ja mam wyciszone dźwięki. Nie, dobra, pyk. Czy kiedykolwiek czujesz się, jakby ktoś był w twoim pokoju? No, kiedyś tak się czułem. Ja w ogóle kilka razy w życiu się o trzeciej w nocy obudziłem i to było straszne. Czy zastanawiasz się nad swoim istnieniem? Nie. Tu jestem ja. Czy wierzysz, że istnieje Bóg? Tak, jakby nie było Boga, to by świata nie było. Czy boisz się ciemności? Nie, nie boję się ciemności. To są takie dziwne w ogóle pytania ponoć. Czy odpowiadasz na te pytania z wolnej woli? Tak. Impreza. Ty jesteś pewny? Tak. Dobra. Ładuje się pytanie po polsku. Czy kiedykolwiek miałeś sen, który wydawał się tak prawdziwy, że trudno go było odróżnić od rzeczywistości? Miałem, no miałem kiedyś taki. Więc masz jakieś fobie? Nie, nie mam fobii. To są mega dziwne pytania w tej gierce. Czujesz się komfortowo w swoim pokoju? Tak. Chociaż nie wiem. Ale okłamujmy. Co? Gdybyś zgasł światło, to czy byś się bał? Nie. I teraz gasną światła. Jest 6:30, jest naprawdę 18:30, co? Czy kiedykolwiek zastanawiasz się, kiedy umrzesz? Nie. To są pytania, o, tu drzwi się otworzyły. To czy ostatnio sprzątałeś swoje biurko? Nie, bo ja nawet na biurku nie gram, nie gram. Otwórz folder na swoim biurku. Jesteś z Polski. Czy to prawda? Tak. O Jezu, to już zna mój kraj. Więc widzowie, kraj, widzowie, to kraj już zaliczone, pokazuję mój kraj. Czy masz dostęp do internetu? Tak, bo gram w tą grę.
Czy masz jakichś wrogów? Nie mam w sumie. Tu jestem ja w ogóle, to kim my gramy? Czy grasz na telefonie komórkowym? Tak? Skąd ta gra to wie? Co jest? Czy często myślisz o śmierci? Nie. Więc po drugie potwierdzone, zna moje urządzenie. Co jest? No, czy nagle, czy jakbyś zginął, to by nagle cię ktoś szukał? No oczywiście. Jesteś sam. Oh my god. Nie, nie jestem sam. Jezu. Co to za pytania? Nie jesteś sam? Sprawdziłeś swój pokój? Tak. Okej. I co, czy wierzysz, że żyjemy w symulacji? Nie, nie wiem nawet. Ale chyba nie. Co? Czy akceptujesz się obserwowanym podczas odpowiadania na nasze pytania? Co? Nie, nie akceptuję się obserwowany. Jakby co, to jest nagrywane. I tak ja tam grę w ogóle zgłoszę chyba. Czy kiedykolwiek czułeś się, że chcesz coś zrobić złego, nawet jeśli wiedziałeś, że to jest złe? Nie, nie. Nie, nie chciałem. Czy gdyby ktoś słyszał, to by... Czy gdybyś słyszał, krzyczał, to by ktoś cię usłyszał, no jasne. Boisz się strzałów? Nie. Nie boję się strzałów. Co? Czy znasz osobę stojącą za tobą? Jezu, co to było? Ostrzegałem o jumpscarze i jesteś sam. Nie jestem sam. O, praca, zrelaksuj się i poświęć trochę czasu na relaks. Uff, jesteś zrelaksowany? Nie, w ogóle. Czy twoje uczucia są prawdziwe, a nie tylko zaprogramowane jak maszyna? To, czy twoje uczucia są prawdziwe, a nie tylko zaprogramowane jak maszyna? Tak, są prawdziwe. Uczucia. Ja napiszę temu mojemu widzowi, że i gram, nagrywam gry z tej strasznej satyry aż gry. I on mi w ogóle kiedyś pisał, że ona mu adres pokazała. Płakałeś wczoraj? Nie, nie płakałem wczoraj.
Co? Jakiej? Co? Co pokazałaby? Ok, a twój adres. On mi tak mówił. O kurde, jak mój adres pokażę. Czy widziałeś oknem stojącym osobę stojącą za oknem? Nie. Nie. Co jest? A weź nagraj film ze mną. Jesteś na filmie. Nie, jesteś na filmie. O, co? Czy życie ma sens? Oczywiście, że ma sens. Jesteś. S, I, S, T, S. Na filmie. Co, czy kiedykolwiek czułbyś się obserwowany we własnym domu? Czułem się tak. To co to znaczy to w ogóle? Co, czy wiesz już, kim jesteś? O tak? Chyba duchem, bo tam leżę ja. Czy wiesz, co się dzieje? Tak. Co i tak widać, że widać. Co? Czy kiedykolwiek słyszałeś dziwne odgłosy w Nie, nie słyszałem nigdy. Czy kiedykolwiek doświadczyłeś paraliżu sennego? Tak, miałem, no. Skąd to w ogóle wie, że ja z Polski jestem? To już mój kraj potwierdziło. Co gdyby powiedział ci prawdę o twoim istnieniu, czy zaprosisz lepszą odpowiedź? Nie rozumiem tego. Dajmy, że nie, dajmy coś. Co? It's Barty. Tak, to ja? I do tego momentu jeszcze nigdy nie doszedłem. Tu zgadł mój nick, zobaczcie. Co? Co ludzie będą o tobie myśleć, kiedy zobaczą It's Barty w lesie? Kiedy znajdę ci pytania, czy naprawdę odpowiadasz, tak? Wcale nie, tylko... Gdybym mógł udowodnić ci, że nie jesteś świadomy, czy byś zszokowany? Nie. Boję się trochę, widzę już tego. Ta gierka jest mega dziwna. Co, czy chcesz znać prawdę, tak? Co? Osiągnięcie odblokowane. Wyjrzyj za okno. Co? Ta gra pokazała mi ulicę, krainę, imię jakimś cudem. Wyjrzyj za okno. I co? Co jest? Co jest? Co? Co jest? Rozejrzyj pokój, drzwi, komputer, dom obok.
Co jest? Co to? Nic z tego nie jest prawdziwe. Stworzyłem ten świat, stworzyłem ciebie. Co jest? O, co jest, widzowie? To starałem się zobaczyć, czym jest teraz w końcu to zrobiłem. Co to jest za dziwna gierka? W końcu mogę cię uwolnić. Co jest? Dziwne to jest. Co to jest za gra? Co, rozpocznij ankietę 2. Ty, please, nagraj ze mną. Nie, po, ok, a, z, a, ło mojego adresu. A, adres. Nie pokazało mojego mieszkania. I mieszkania, a skończyłem sykę. O, trzy, trzy, M, grę. Dobra, to już na tyle w dzisiejszym odcinku, więc powodzenia. To było mega dziwne pytania, więc Staj Siren 2, o Jezu. Dobra, pa, pa.